Antidotum.
To dobrze. Zaraza w armii bywa bardziej niebezpieczna od najgroźniejszego wroga. Twoje zasługi nie będą zapomniane.
I dostanę medal w kształcie ropuchy?
Nie mamy takiego medalu.
Geralt? Nic ci nie jest? Co ty masz na twarzy?
Długa historia.
<clears throat> My tu czekamy, poopowiadacie sobie później.
Tak, dobrze. Idę przygotować antidotum. To długo nie potrwa.
Ładniutka ta medyczka, zupełnie nie wygląda jak uczona.
Jestem ciekawy, jak według ciebie powinna wyglądać uczona.
No, ślepną szybko od tych wszystkich książek to noszą okulary.
No właśnie. Zasuszone okularnice. A poza tym ubierają się byle jak.
Bo i dla kogo się mają stroić? Dla książek?
Ciekawe rzeczy opowiadacie, ale na waszym miejscu starałbym się, żeby żadna medyczka nigdy tego nie usłyszała.
Bo co?
Bo jak was potną w czasie bitwy, to może nie chcieć was poszywać.
Szczęściarz z ciebie, Wiedźminie. Widziałem, jak na ciebie patrzyła. Całkiem inaczej niż na mnie. Dobrze mówię? Przyznaj się, tobie też się podoba, co?
Tylko ślepcowi by się nie podobała.
No wiadomo, a Wiedźminy mają ponoć zmysły wyostrzone. <laughs>
Macie tu lekarstwo. To silny koncentrat, dlatego uważajcie z dawkowaniem. Każdemu choremu zaaplikujcie po 2 krople do posiłku 3 razy dziennie. W 3, góra 4 dni powinno być po zatruciu.
Dziękuję w imieniu Redanii.
A więc służysz teraz Redańczykom.
Służę ludziom, leczę ich. Tak się złożyło, że po redańskiej stronie. Ale Nilfgaardczykom też udzieliłabym pomocy. Tak samo Kaedweńczykom, Temerczykom, elfom, krasnoludom czy niziołkom. Przecież mnie znasz.
Pomijając incydent w kanałach, ostatni raz widzieliśmy się chyba w Wyzimie.
Tak, wtedy kiedy szalała tam Katriona.
Mam wrażenie, jakby to było 100 lat temu. Co się z tobą działo?
Cóż, wyjechałam z Wyzimy i wróciłam do Oxenfurtu. Zrobiłam doktorat, a potem otworzyłam własną praktykę. A kiedy zaczęła się wojna, siłą wcielili mnie do sztabu medycznego redańskiej armii.
No a co teraz, kiedy Radowid nie żyje?
Wojna jeszcze się nie skończyła. Panuje chaos. Wciąż jestem potrzebna. Ale nie narzekam. Teraz przynajmniej mieszkam u siebie i leczę ludzi. Ale zawsze muszę być gotowa, że Redańczycy przyjdą do mnie z jakimś arcyważnym zadaniem.
Tym razem ja potrzebuję twojej pomocy.
Domyśliłam się, że nie odwiedziłeś mnie z czystej sympatii. Mów, co cię sprowadza. To ma jakiś związek ze znamieniem na twojej twarzy? A, no i musisz mi opowiedzieć, co się wydarzyło w kanałach.
Od czego by tu zacząć? Okazało się, że potwór z kanałów naprawdę był ropuchą, a ropucha naprawdę była królewiczem, do tego z Ofiru.
Aha, a ja jestem kowirską księżniczką.
To najprawdziwsza prawda, przysięgam. Kiedy zabiłem ropuchę, zjawili się ofirscy żołnierze na czele z czarodziejem i mnie pojmali. Z opresji uratował mnie niejaki Gaunter O'Dim.
Kto to?
Poznałem go jakiś czas temu we wsi Biały Sad. Twierdził wtedy, że sprzedaje lustra.
I co? Kupiłeś od niego takie, które spełnia życzenia?
Coś w tym rodzaju. Pomógł mi wydostać się z tarapatów i teraz oczekuję, że w zamian spełnię trzy prośby pewnego szlachcica. Na początek mam przywołać ducha jego brata i sprawić, żeby wybawił się za wszystkie czasy.
Duch ma się bawić? Jak chcesz to zrobić?
Na razie się o to nie martwię. Najpierw muszę znaleźć jego grób i go przywołać, a potem zobaczymy.
Chyba nie myślisz o nekromancji. To niesamowicie ryzykowne. W grę wchodzi wyższa magia.
O'Dim powiedział mi, co należy zrobić, żeby załatwić sprawę bez pomocy czarodziejek. Dał mi, powiedzmy, preparat, który umożliwi przywołanie ducha. Będę też potrzebował kadzielnicy.
Kadzielnicę da się załatwić. Jest w magazynie uniwersyteckim. Mogę ci przynieść.
Dzięki.
Nie ma za co. Ale i tak mi się to nie podoba.
Też nie jestem zachwycony, ale nie mam wyjścia. Muszę przywołać tego ducha.
Rozumiem. Kto to?
Brat Olgierda von Everec.
Von Everec. Na trzecim roku musieliśmy wybrać jakiś fakultet. Miałam do wyboru złote myśli hierarchów albo słynne rody Redanii. Wybrałam to drugie. Jest! Von Ejegrid, von Esteken, von Everec. Brat Olgierda miał na imię Witold. Spoczywa w rodzinnej krypcie przy dworze.
Dzięki. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Idę.
Piszą, że ta krypta to prawdziwe dzieło sztuki. Wiesz co? Chętnie zobaczę ją na własne oczy. Przyniosę kadzielnicę, spotkamy się przy wejściu.